Te darmowe leki, czy rząd obiecuje darmowe?
A nieprawda, to jest <laughs> nieprawda.
Nic pan nie skorzystał.
Ja korzystam z tych leków i to jest nieprawda, że leki są za darmo.
By się przydało.
Moja partia jest Tusk i będę głosował na Tuska.
Tusk. Dlaczego za Tuskiem pan jest? Jak pan by go zareklamował?
Proszę pana, no nie było takiego szubrawstwa, jak jest teraz. Proszę, raczej było obiektywnie, proszę pana.
Nie było drożyzny za Tuska?
Nie było, nie było.
Było spokojniej?
Było spokojnie. Proszę pana, paliwo było w granicach 3 zł.
Była praca. A teraz ile paliwo kosztuje?
6.
No to połowę taniej za Tuska ta paliwo, tak?
Oczywiście, oczywiście, że było.
Mniejszy podział w społeczeństwie był za Tuska?
Nie było takiego podziału.
Kto go zaczął i po co?
Darmo.
A służba zdrowia, ile się czeka na specjalistę? Chodzi pan po lekarzach, jak to wygląda?
Proszę pana, poszedłem do lekarza, żeby sprawdzić sobie oczy.
Długo się czeka? I jak to wygląda? Ile pan czekał?
<clears throat> Proszę pana, to było chyba w marcu, a ona mnie zapisać chce na lutego.
Napisać dopiero.
Tak, zapisać.
Czyli prawie rok.
Tak, prawie rok. Proszę.
To jest normalne.
Mówię, proszę pani.
Tyle ludzie płacą tyle lat składki, muszą tyle czekać.
Proszę, u lekarzy się nie czeka, bo proszę pana, trzeba płacić.
Nie da się dostać w ogóle.
Jak ja mam czekać rok, to zapłacę, proszę pana, i
Prywatnie. Właśnie. Ale skąd brać na to wszystko? Jak wizyta 200, 300?
160, 105.
Nie było. Nie oszukujmy się.
A dlaczego nie było 13, 14, 500 plus za Tuska? Gdzie były te pieniądze wtedy?
A czy musiała być ta trzynastka, czternastka? No też mogło nie być. Tak samo 500. Musiało być, nie musiało. 11 zł przekroczyłam próg dochodowy, straciłam alimenty. Wychowałam dziecko, wychowałam. Wie pan, to są...
Czy pani nie jest za 500 plus?
Nie, niech ludzie idą trochę do pracy.
To teraz młodzi...
Niech każdy zarabia tyle, żeby było go stać, utrzymać rodzinę. Mój ojciec kiedyś ciężko i utrzymał 4 osoby. Dzisiaj jedna osoba się nie jest w stanie utrzymać sama, powiada. Bo z jednego worka się daje, w drugi się wpycha.
Bo pani mówi, że... Skąd rząd bierze na to wszystko pieniądze? Mamy na to pieniądze?
Boże, no nie mamy, wiadomo, że nie mamy, bo ja utrzymuję wiele, wiele osób, bo pracowałam 40 prawie lat, a to się dobija pieniążki.
To jest uczciwe?
Nasze praprawnuki tego nie spłacą.
Czy ludzie o tym nie myślą, tylko biorą te pieniądze, cieszą się, że dostają. Nie, nie.
Bo Polak żyje tu i teraz.
Ostatnio nagrałem pana, jego to nie obchodzi, bo mówi, nie dożyje tych czasów, tych długów.
Tak, dokładnie i młodzi też tak mówią, nie chcą płacić składek na ZUS, bo tak nie doczekam emerytury i tak widzimy, jaki wiek umieralności jest.
To jest większe. No tak.
I jaka dostępność do lekarzy, wszystko to się pięknie mówi tylko.
No właśnie, czy ciężko się do specjalisty dostać?
Bardzo ciężko.
Tyle pieniędzy niby idzie na ten NFZ, nadal jest ciężko według pani.
No i składkę zdrowotną nam też podniesiono, prawda?
To po co to pani tyle lat płaciła i nic z tego pani nie ma?
No właśnie, nie wiem, nikt mi na to nie odpowie.
A prywatnie się można dostać?
No i też u niektórych lekarzy w tej chwili jest.
Jak pani, czy co, rozleniwia to naród według pani, te 500 plus?
Wszystko poszło nie w tą stronę. Na pewno tak. Na pewno idziemy w koło.
Czy co, na używki to idzie według pani? Niektórzy...
W dużym stopniu, może nie w dużym, ale idzie.
No nie wszyscy, wiadomo. No.
Nie wszyscy. Są ludzie, że oszczędzają dla tego dziecka na studia, na cokolwiek dokładnie, ale
Czyli zabieramy, pani by chciała na przykład zabrać 500 plus, a pracy żeby była dla każdego, tak?
dla każdego i godnie.
Wolała.